Witajcie, kochani. I ponownie staram się Was zachęcić, zainspirować w tym szczególnym czasie do odkrywania w sobie poczucia świadomości, stawania się, bycie świadomym. I dlaczego to jest takie istotne, co to w ogóle jest ta świadomość? Kiedy zaczynasz być świadomy, świadomość prowadzi cię do przyczyny danego konfliktu. Odkrywasz, co było źródłem tego wszystkiego. I kiedy stajesz się już tego świadomym, daje ci to możliwość zmiany. Możesz coś z tym zrobić. Żyć nieświadome rzeczy kierują naszym życiem. Kiedy stajesz się świadomy, rzucasz światło na przyszłe wydarzenia. Bardzo często po ciężkich doświadczeniach, traumach staramy się nadal być silni. Tak, damy radę, tak, zrobimy wszystko. I niektóre rzeczy ukrywamy, zamiatamy pod dywan, ale uwierz mi, im głębiej to zamiatasz, ukrywasz, tym bardziej intensywnie pojawi się to w twoim życiu szybciej czy później. Staje się to naszym doświadczeniem właśnie po to, by uwolnić. Uwalnianie, uzdrawianie pozwala nam żyć w pełni, niezależnie od przeszłości. Pozwala nam stawanie się bycia wolnym w podejmowaniu decyzji, w podążaniu za tym. Bycie świadomym pozwala nam wyjść ze starych schematów, przyzwyczajeń, nawyków i zaczynamy podążać za naszą intuicją. Intuicja to inspiracja naszej duszy. To jest jak świeże źródło nowej wody. Nasza dusza jest wolna od wszelkich lęków, żalów, smutków, tego wszystkiego, co czyni nasze życie bardzo często takim trudnym. W całej tej praktyce, do której pragnę zachęcić, jest również ważne zrozumienie, że dane doświadczenie porzucamy ten pryzmat patrzenia przez poczucie osądzania, obwiniania, bycie tym skrzywdzonym lub tym, który krzywdzi. Kiedy odpuszczamy to, mamy możliwość spojrzenia z innej perspektywy na dane doświadczenie. Każde doświadczenie w naszym życiu przynosi nam pewien zasób. I to ty decydujesz, w jaki sposób z tego zasobu korzystasz. To wszystko Na to wszystko i na to inne spojrzenie pozwala nam właśnie ta możliwość bycia świadomym. To jest klucz do zmiany, to jest klucz do zmiany Twojego życia, do wszystkiego, co Ci już nie służy, do odkrycia i w pełnym szacunku i w pełnej godności przywrócenia sobie to, do czego masz naturalne prawo. Mam nadzieję, że Was troszeczkę zachęciłam do poszukiwania, do odkrywania tego potencjału w sobie. To są niesamowite, piękne rzeczy. To jest coś, co mnie zawsze inspirowało, inspiruje. Pragnę z całego serca wszystkich do tego zachęcać, namawiać, inspirować. Dziękuję.